Motorola razr 60 Ultra wyglądem nie różni się od starszego modelu poza nowym rodzajem wykończenia obudowy naturalnym drewnem. Zewnętrzny wyświetlacz ma ten sam rozmiar i układ co wcześniej. Za to wnętrze zmieniło się na lepsze. Teraz składak Motoroli ma po raz pierwszy w historii najmocniejszy procesor Snapdragon 8 Elite. Moc obliczeniową uzupełnia aż 16 GB RAM i 512 GB na system i pliki użytkownika. Motorola ma teraz także większą baterię o pojemności 4700 mAh oraz szybsze 68W ładowanie. Teraz wszystkie trzy aparaty mają rozdzielczość 50 megapikseli. Wisienką na torcie jest niemal niewidoczne zagięcie ekranu, który przy okazji ma teraz wyższą szczytową jasność 4500 nitów i większą przekątną 7 cali. Motorola razr 60 Ultra kosztuje 5699 zł i zapowiada się jako jeden z najlepszych składanych smartfonów tego roku.